Wymieniałam rodzicom dach, oszczędzając im 50 tysięcy na robocie. Ojciec filmował mnie z podwórka i wysłał nagranie wszystkim znajomym. Patrzcie na tę idiotkę, jak próbuje udowodnić, że się do czegoś nadaje. Wujek wrzucił mema. Spakowałam narzędzia i wyszłam. 3 dni później lunęło. Niedokończony dach zawalił się do sypialni ojca. Siostra dzwoniła wrzeszcząc. Potem matka. Natychmiast to napraw. Ale przez 3 dni z rzędu zrywałam gonty w 35-stopniowym upale, podczas gdy rodzice siedzieli w klimatyzacji i obserwowali mnie z kuchennego okna. Nie zaproponowali mi wody. Nie wynieśli kanapki. Ani razu nie zapytali, czy potrzebuję pomocy. Byłam na tym dachu sama, za darmo, próbując oszczędzić im wydatek 50 tysięcy na ekipę. Mówili, że nie mogą sobie pozwolić, że chcą przeznaczyć te pieniądze na wymarzone wakacje po Europie. Ojciec powtarzał, że to będzie nasza pierwsza prawdziwa podróż, odkąd byliśmy dziećmi, a matka ciągle mówiła, że to ich nagroda za przetrwanie 30 lat małżeństwa. Więc powiedziałam, że pomogę. Wiedziałam, co robię. Pracowałam dorywczo z dekarzem podczas studiów i wymieniłam kilka małych dachów samodzielnie. Ten był duży, ale do ogarnięcia. Zaplanowałam każdy krok w zeszycie. Oglądałam tutoriale na YouTube wieczorami i robiłam listy materiałów co do ostatniego gwoździa. Pożyczyłam drabinę, wynajęłam odpowiednie narzędzia, kupiłam nowe rękawice, zapakowałam busa i stanęłam pod ich drzwiami gotowa do pracy. I na początku udawali zachwyconych, przytulali mnie, okazywali wdzięczność. Matka nawet powiedziała: wiedzieliśmy, że wychowaliśmy mądrą córkę. Ale w momencie, gdy weszłam na dach, wszystko się zmieniło. Zaczęło się niewinnie. Ojciec stał na podwórku, filmując mnie telefonem. Nie przejmowałam się tym. Myślałam, że chcę pokazać postępy prac, ale zauważyłam, że nie filmuje roboty. Filmował, jak męczę się wnosząc paczki gontów po drabinie, jak się ślizgam na pochyłości, jak przystanęłam wytrzeć pot z twarzy. Widziałam, jak robi zbliżenie. Tego wieczoru słyszałam, jak śmieją się w salonie. Wysłali film do rodzinnego czatu. Podpis brzmiał: patrzcie na tę zabawną dziewczynę próbującą udowodnić, że się nadaje. Wujek odesłał mema z szopem pracza trzymającym młotek. Siostra skomentowała: następnym razem wynajmijcie przynajmniej kogoś przystojnego. Następnego ranka słyszałam, jak ojciec odtwarza to znowu na telewizorze. Oglądali to, jakby to był sketch.
Nikt do mnie nie odezwał się ani słowem. Żadnego dziękuję, żadnej zachęty, tylko śmiech zza okna, podczas gdy łatałam im dach w pełnym słońcu. Wtedy zobaczyłam wydruk na lodówce. 2 tygodnie w Europie, bilety pierwszej klasy, luksusowe hotele, zabiegi spa, prywatna wycieczka kulinarna we Włoszech. Wszystko zarezerwowane. Zrobili plany, zanim w ogóle zaczęłam. Nigdy nie musieli oszczędzać na robocie. Chowali te pieniądze do kieszeni, wydawali na siebie. Wykorzystali mnie. Wiedzieli, że się zgłoszę. Wiedzieli, że powiem tak, bo zawsze tak robiłam. Pracowałam dalej. Po cichu skończyłam stronę kuchenną. Ułożyłam gonty nad salonem. Zaczęłam stronę sypialni i powiedziałam, że potrzebuję jeszcze dzień czy dwa, żeby wszystko dokończyć. Ojciec zaśmiał się i powiedział: nie spiesz się, gwiazdko. Potem dodał coś o wrzuceniu filmu na YouTube. Powiedziałam, że muszę na chwilę wyjść. Wymyśliłam coś niejasnego o rodzinnej sprawie. Mąż miał operację. Skłamałam. Nieprawda, ale wystarczająco wiarygodne, żeby się stamtąd wydostać. Nie planowałam wracać. 3 dni później spadł ulewny deszcz. Telefon zadzwonił tuż po północy. To była siostra, krzycząca. Sufit zawalił się nad sypialnią rodziców. Deszcz przesiąkł przez plandekę, którą zostawiłam na pół zabezpieczoną. Woda lała się strumieniami. Belka ustąpiła. Szafka nocna zniszczona. Walizka ojca przemoczona na wskroś. Jego aparat przepadł, materac zrujnowany. O kilka centymetrów minęło telewizor i zestaw audio. Potem zadzwoniła matka, głos płaski, wściekły. Nie zapytała, czy wszystko u mnie w porządku, ani czy mogę pomóc. Powiedziała tylko: napraw to natychmiast. Ale tym razem miałam dość. Rano po zawaleniu dachu obudziłam się do 37 nieodebranych połączeń. SMS-y wciąż przychodziły. Jeden od siostry. Przyjedź tu, zanim ojciec zrobi coś, czego pożałuje. Kolejny od matki po prostu. To twój bałagan. Lepiej to napraw. Nie. Nie odpowiedziałam. Przewijałam je powoli, czytając każde gniewne słowo, jakbym studiowała obcy język. Moje imię w kółko. Ich dom się rozpadał i szukali kogoś, na kogo to zrzucić. Nie na siebie nawzajem. Nie na faceta, który mnie filmował i się śmiał. Na mnie. Myślałam, że ochłoną, ale zamiast tego eskalowali. Około południa dostałam wiadomość od kuzynki Magdy. Mieszka 4 domy od nich. Podobno właśnie przyjechała policja. 2 radiowozy. Rodzice powiedzieli im, że ich córka wykonała nieautoryzowane prace dekarskie i porzuciła robotę. Magda powiedziała, że policjanci nawet nie weszli do środka.
Jeden stanął na chodniku, zadał podstawowe pytania, potem pokręcił głową i powiedział ojcu, żeby następnym razem zadzwonił po fachowca. Ojciec próbował zmusić go do spisania protokołu. Odmówił. To musiało go zaboleć, bo potem sprawy przybrały brzydszy obrót. Do wieczora matka groziła sądem. Siostra wysłała mi przerobiony screenshot z grupowego czatu, wrzucając zdjęcia dachu przed i po jak jakąś sensację z tabloidów. Wujek oczywiście wskoczył z kolejnym memem. Na pół zawalony dom z napisem Koszmar Majsterkowicza. Dlatego dzwonisz po fachowców. Przekręcali historię w coś, czym nie była. Nie wystarczyło, że się ze mnie nabijali. Teraz musiałam być też czarnym charakterem. Tego wieczoru opowiedziałam wszystko mężowi. Milczał przez chwilę. Potem powiedział. Oni cię nie tylko wykorzystali. Upokorzyli cię celowo. Miał rację. Ciągle myślałam o tym nagraniu. O tym, jak oglądali je jak skecz kabaretowy. O protekcjonalnym tonie ojca nazywającego mnie gwiazdką, gdy schodziłam ostatniego dnia. A wszystko to planując wakacje, w których nigdy nie miałam uczestniczyć, więc podjęłam decyzję. Wypisałam czek na 60 tysięcy i wysłałam im następnego dnia. Więcej niż stracili. Więcej niż była warta robota. Bez listu, bez wiadomości, sam czek. Myślałam, że jak go zrealizują, naprawią dach, ucichną i pójdą dalej. Myliłam się. 4 dni później dostałam wiadomość głosową od matki. Bez powitania, tylko krzyk. Powiedziała, że przeglądali stare rachunki i zorientowali się, że wciąż nie oddałam 8 tysięcy pożyczonych 5 lat temu. Powiedziała, że rozmawiają z bankiem, że mogą wstrzymać realizację czeku, dopóki nie wyjaśnimy pełnej kwoty. Ten dług spłaciłam w ciągu 6 miesięcy, na czas, w całości. I oni to wiedzieli, ale nie obchodziły ich fakty. Obchodziła ich kontrola. Ten czek nie został odebrany jako oferta pokoju. Został odebrany jako słabość, dowód, że mogą naciskać mocniej. Potem ojciec zostawił wiadomość głosową, krótszą, ale gorszą. Myślisz, że możesz po prostu od tego odejść? Nie skończyliśmy z tobą, Aniu. Jesteś nam winna. To już nie chodziło o pieniądze. Nigdy nie chodziło. Nie oddzwoniłam, nie napisałam. Po prostu siedziałam na ganku tego wieczoru z mężem i rozmawialiśmy. Powiedział coś, co utkwiło mi w pamięci. Dałaś im wszystko. Oni nie dali ci nic, nawet podstawowego szacunku, a teraz chcą więcej. Zapytał, czy w końcu skończę. Nie odpowiedziałam od razu, ale znałam odpowiedź. Cisza po zablokowaniu ich nie trwała dłużej niż 2 dni.
Myślałam, że może zrozumieją, że czek był końcem, że w końcu wyznaczyłam granicę, której nie przekroczą. Ale trzeciego ranka otworzyłam maila i zobaczyłam długą wiadomość od ojca z tematem: Przeczytaj, co nam jesteś winna. Czytało się jak manifest. 3 akapity pogrubione, 2 wielkimi literami. Pisał, że ich zlekceważyłam, wystawiłam na pośmiewisko, zawstydziłam rodzinę, zmusiłam do wynajęcia drogich fachowców i najgorsze, zachowywałam się, jakby pieniądze mogły naprawić to, co zniszczyłam. Napisał, że czek był policzkiem, że czuł się, jakbym wykupywała się z poczucia winy i że takie zachowanie nie będzie tolerowane w tej rodzinie. Zakończył. Rozważamy następne kroki, prawne, jeśli będzie trzeba. W załączeniu były zdjęcia ich świeżo naprawionego dachu, tego, który udało im się naprawić 2 dni po zrealizowaniu czeku. Profesjonalna ekipa w jednakowych koszulkach stała obok nowych gontów. Wszystko pięknie ułożone na podjeździe. Podpis. Tak to powinno być zrobione od początku. Bez podziękowań. Żadnego uznania, że mogli sobie na to pozwolić tylko dzięki mnie. Tylko obwinianie. Zawsze obwinianie. Siedziałam przy kuchennym stole, wpatrując się w ekran i nie wiem czemu, ale zaczęłam się śmiać. Nie dlatego, że to było śmieszne, ale że było przewidywalne. Mogłabym napisać tego maila sama, gdybym spróbowała. To był dokładnie scenariusz, którego zawsze się trzymali. Przekręć historię, wymasz pomoc, przesuń winę. Ale tego tygodnia coś się zmieniło. Ni stąd, ni zowąd zadzwonił kuzyn Marek. Nie słyszałam o nim od lat. Zawsze cichy gość na rodzinnych spotkaniach, ten, co siedział w kącie, grając na telefonie. Powiedział, że widział film, który ojciec wysłał do grupowego czatu, ten, gdzie męczę się na dachu z podpisem kpiącym ze mnie. Podobno po zawaleniu rodzice zaczęli wszystkim opowiadać, że odeszłam w połowie projektu, odmówiłam naprawy i zrzuciłam na nich winę. Mówili, że zostawiłam dom niebezpiecznie odsłonięty, ignorowałam telefony i miałam historię bycia nieodpowiedzialną. Ale zapomnieli. Internet nigdy nie zapomina. Marek zapisał film, ten, gdzie ojciec nabija się ze mnie z trawnika, gdzie wyraźnie się pocę, pracuję sama, gdzie nikt nie oferuje pomocy. Pokazał go swojemu ojcu, który pokazał 2 kolejnym osobom i tak oto historia zaczęła się rozpadać. Kilka dni później zaczęłam dostawać SMS-y. Ciocia Beata napisała: widziałam nagranie. Szczerze, Aniu, nie wiem, jak wytrzymałaś tak długo. Ja bym odeszła pierwszego dnia.
Kuzynka Kasia napisała: Twój ojciec wysłał nam ten klip, jakby to była komedia. Nie pomyślał, że ktoś stanie po twojej stronie. Cieszę się, że niektórzy z nas stanęli. Wtedy zrozumiałam, że rodzice nie tylko byli wściekli. Tracili publiczność. Opowiadali historię po swojemu przez lata. Zawsze była zmagającą się córką. Tą, którą dźwigali. Tą, która pożyczała i zapominała. Ale teraz ludzie pamiętali inaczej, jak pracowałam przez studia, żeby płacić czynsz. Czas, gdy pożyczyłam ojcu pieniądze na naprawę samochodu i nigdy nie poprosiłam o zwrot. Jak kosiłam im trawnik co weekend, gdy wyjeżdżali. Za darmo. Pamiętali. Rodzice po prostu nie myśleli, że będą. Ale nie wszyscy wybrali stronę. Niektórzy milczeli, inni mówili, że to tylko nieporozumienie. Wujek, ten od memów, zamilkł. Ani słowa, odkąd dach się zawalił. Ta cisza była niemal lepsza niż przeprosiny. Potem przyszła poczta głosowa z zastrzeżonego numeru. Matka powiedziała, że rozmawiali z prawnikiem, twierdzili, że mają dowód, że jestem im winna 8 tysięcy sprzed 5 lat. Powiedziała, że mają pełne prawo podjąć kroki prawne, że jeśli nie uznam długu, złożą coś do sądu. Zakończyła. Wszyscy się zgadzają, że musisz to naprawić. Wszyscy. To słowo uderzyło jak policzek. Tego wieczoru odtworzyłam pocztę głosową mężowi podczas kolacji. Najpierw nic nie powiedział. Po prostu odłożył widelec, otworzył laptopa i zaczął pisać. Gdy zapytałam, co robi, powiedział: Robię listę. Każda przysługa, każda złotówka, którą kiedykolwiek oddałaś, każde załatwienie sprawy, każda godzina pracy na tym dachu. Jeśli chcą rachunków, damy im rachunki. Pisał dalej. Siedziałam naprzeciwko, patrząc, jak buduje moją sprawę jak prawnik w sądzie. Wtedy to do mnie dotarło. Nie byłam w tym sama. Nigdy naprawdę nie była. Po prostu zapomniałam, jak wygląda wsparcie, bo wychowałam się w domu, który go nigdy nie dawał. Patrzyłam na odcinek czeku wciąż leżący na blacie. 60 tysięcy. To była ich cena i już ją zapłaciłam. Ale teraz chcieli czegoś innego. Pod koniec tego tygodnia lista, którą robił mój mąż, rozrosła się w pełnoprawny dokument. Daty, screenshoty, rachunki, każdy przypadek, gdy pomagałam rodzicom przez lata. Od lata, gdy zapłaciłam ich rachunek za prąd, nie mówiąc im, do czasu, gdy przegapiłam rozmowę o pracę, żeby pomóc ojcu przewieźć meble przed wyprzedażą garażową. Zatytułował plik Co Ania jest winna kontra co Ania dała. Znalazł nawet logi przelewów z czasów, gdy spłacałam pożyczkę 8 tysięcy. Każda transakcja wyraźnie oznaczona.
Pamiętam, jak patrzyłam na końcową sumę i zdałam sobie sprawę, że właściwie nadpłaciłam o 720 zł. Nie pamiętałam tego, ale on miał to na piśmie. Byłam gotowa im to wszystko wysłać. Ale wtedy coś się stało. W niedzielny poranek podlewałam rośliny, gdy srebrny SUV zatrzymał się przed naszym domem. Nie rozpoznałam go, dopóki drzwi się nie otworzyły i wysiadł ojciec. Zamarłam. Nie widziałam go, odkąd dach się zawalił. Tym razem nie miał telefonu. Żadnego uśmiechu, żadnej kamery. Podszedł powoli, rozglądał się, jakby nie był pewien, czy w ogóle powinien tu być. Potem zatrzymał się 2 metry ode mnie. Przez sekundę żadne z nas się nie odezwało. Potem powiedział: musimy porozmawiać. Zapytałam, skąd zna mój adres. Powiedział, że siostra go ma z czasów, gdy pomagała nam w przeprowadzce. Skinęłam powoli głową i oparłam się o płot. Powiedziałam, że nie jestem pewna, czy rozmowa pomoże. Zignorował to i zapytał, czy możemy usiąść. Powiedziałam nie. Więc stał tam pocąc się i mówił, że nie chce, żeby sprawy się rozwijały. To było jego słowo. Rozwijały. Jakby wszystko, co się działo, było tylko złą komunikacją. Powiedział, że może przesadzili z reakcją, ale że muszę zrozumieć, jak stresujące to wszystko było. Że wakacje to nie tylko wycieczka. To świętowanie przetrwania ciężkiego roku. Że czek, który wysłałam, był mylący, bo czuł się jak obraza. A potem rzucił linijką, która mnie dobiła. Kiedyś byłaś taka wdzięczna. Co się stało? Wtedy wróciłam do środka. Zostawiłam go na podwórku. Nie trzasnęłam drzwiami. Nie powiedziałam ani słowa. Po prostu weszłam z powrotem do kuchni, gdzie mąż obserwował z okna. Zapytał, czy wszystko w porządku. Powiedziałam, jeszcze nie, ale będzie. Myślałam, że to koniec, ale nie był. Tej nocy ktoś próbował włamać się do mojego auta. Nic nie zginęło, ale zamek był porysowany, a schowek otwarty. To mogło być przypadkowe. Mógł to być ktoś szukający drobnych, ale instynkt mówił inaczej. Rodzice wiedzieli, jakim autem jeżdżę, a nie byli przyzwyczajeni do bycia ignorowanymi. Zgłosiłam to na policję na wszelki wypadek. Funkcjonariusz zapytał, czy mam jakichś wrogów. Tylko się zaśmiałam i powiedziałam, tylko taki rodzaj, który mówi, że mnie kocha. 2 dni później dostałam telefon z zastrzeżonego numeru. Znowu poczta głosowa. Tym razem matka płacząca. Powiedziała, że są zranieni, że rodzina się rozpada, że nigdy nie chcieli, żeby to zaszło tak daleko. Potem dodała coś, czego nigdy nie zapomnę. Nie jesteś jedyną, która potrafi odcinać ludzi.
Odtworzyłam to też mężowi. Nic nie powiedział. Po prostu sięgnął przez stół, wziął mój telefon i zablokował numer ponownie. Po próbie włamania i tej ostatniej poczcie głosowej spodziewałam się, że sprawy w końcu ucichną. Nie było wiele do powiedzenia, a ja podjęłam już wszelkie środki ostrożności poza zmianą numeru. Mąż nawet zasugerował, żebyśmy pomyśleli o przeprowadzce, jeśli będzie gorzej. Ale to nie był koniec. Jeszcze nie. 3 dni później, wychodząc z pracy, zobaczyłam kartkę wetknięta za wycieraczkę. Bez koperty, bez podpisu, tylko złożony papier z drukarki. Otworzyłam ją powoli, już się przygotowując. Było napisane: Aniu, nie zapomnimy, co zrobiłaś. To się nie skończy, dopóki nie naprawisz tego właściwie. Bez imienia, bez gróźb, tylko to. Ale pismo było matki. Ten dziwny, kursywny druk, którego używała do wszystkiego. Rozpoznałam go natychmiast, a papier pachniał jej perfumami, tym samym przytłaczającym kwiatowym, które rozpylała na wszystko. Gdy wróciłam do domu, nawet nie wniosłam kartki do środka. Wrzuciłam ją do paleniska i zapaliłam zapałkę. Mąż i ja siedzieliśmy na patio, gdy się paliła. Żadne z nas się nie odzywało. Myślę, że oboje wiedzieliśmy, że ostatnia nić pęka. Następnego ranka kuzyn Marek zadzwonił znowu. Brzmiał ostrożnie, jakby chodził po linie. Powiedział, że matka pojawiła się niezaproszona u jego mamy, Beaty, i zrobiła pełną scenę. Płakała, oskarżała wszystkich o zwrócenie się przeciwko niej, mówiła, że zatruła rodzinę przeciwko niej. Marek powiedział, że oskarżyła mnie o szantażowanie ich, o próbę kupienia milczenia. Powiedziała nawet, że rozważa zgłoszenie nękania. Ciocia Beata kazała jej wyjść albo zadzwoni po policję. To się rozpadało. Ale najgorsza część to nie były groźby czy wyrzuty sumienia, czy nawet kartka. To było to, że rodzice, którzy kiedyś twierdzili, że kochają mnie bezwarunkowo, w końcu pokazali mi, jak naprawdę wygląda ich miłość. To była dźwignia, nic więcej. Tego wieczoru mąż usiadł obok mnie na kanapie, laptop w ręku. Miał otwartą całą oś czasu. Każdy rachunek, każdy SMS, każda transakcja bankowa. Miał to oznaczone kolorami, podpisane, skategoryzowane. Powiedział, że jeśli spróbują czegokolwiek, prawnie czy inaczej, będziemy gotowi. Podziękowałam mu. Powiedział, że nie zrobił tego dla nich. Zrobił to dla mnie. Potem powiedział coś, czego się nie spodziewałam.
Zablokuj ich wszystkich, każdego z nich, na poważnie tym razem, nie tylko rodziców, siostrę też, każdego, kto próbuje cię wciągnąć z powrotem w to. Zawahałam się, nie dlatego, że się nie zgadzałam, ale dlatego, że zdałam sobie sprawę, jak długo czekałam, żeby usłyszeć te słowa. Zaczęłam od siostry, potem kilku kuzynów, którzy milczeli, potem czat grupowy. Usunęłam się i wyciszyłam każdy wątek. W końcu zablokowałam rodziców na każdej platformie. Mail, telefon, media społecznościowe, nawet wspólny folder w chmurze, gdzie matka wrzucała rodzinne zdjęcia. Skasowałam wszystko i nie czułam winy. Czułam ulgę. To nie była zemsta. To nie była sprawiedliwość. To było przetrwanie. Myślałam, że może spróbują ostatniego ruchu. Pukanie do drzwi, list od prawnika, coś teatralnego, ale nic nie przyszło. Nie tego tygodnia, nie następnego, tylko cisza. Po raz pierwszy to oni czekali na telefon. Minęły 4 tygodnie, zanim cisza została przerwana. Do tego czasu zaczęłam się przyzwyczajać do spokoju. Żadnych więcej wiadomości głosowych, żadnych niespodziewanych gości, żadnych kartek na szybie. Lepiej spałam. Mąż mówił, że wyglądam jak inna osoba, jakbym w końcu przestała czekać, aż coś mnie uderzy. Ale wtedy znikąd siostra pojawiła się w mojej pracy. Po prostu weszła. Bez ostrzeżenia, bez wiadomości. Stała przy recepcji, jakby przynosiła paczkę. Ale gdy mnie zobaczyła, przeszła do działania. Musisz porozmawiać z mamą. Ona traci rozum. Powiedziałam, że jestem zajęta. Zignorowała to. Jest chora z tego powodu, Aniu. Ledwo je. Nie śpi. Mówi, że zrujnowałaś rodzinę. A teraz pamięta pożyczkę. Po prostu się na nią patrzyłam. Mówiła dalej. Powiedziała, że nigdy jej nie spłaciłam. Że mama znalazła stary notes, który to udowadnia. Że są gotowi wybaczyć resztę, jeśli tylko przeproszę i dam jej coś, żeby wyrównać. Naprawdę tak to powiedziała. Wyrównać. Nie podniosłam głosu. Nie powiedziałam nic dramatycznego, po prostu powiedziałam jej prosto, zapłaciłam im, nadpłaciłam. I nie dam im ani złotówki, ani sekundy więcej. Prychnęła, nazwała mnie samolubną i wyszła. Tego wieczoru opowiedziałam wszystko mężowi. Nie drgnął, powiedział, w takim razie czas. Usiedliśmy i napisaliśmy wiadomość razem, nie żeby wysłać, tylko żeby przeczytać raz na głos i skasować. Było tam wszystko, czego im nigdy nie powiedziałam. Każdy moment, który przełknęłam. Każda krzywda, której nie uznałam. Każde przeprosiny, które złożyłam, a oni nie zasłużyli.
A gdy skończyłam czytać, zablokowałam. Ostatni pozostały numer. Rodzice byli teraz całkowicie odcięci. Żadnego dostępu, żadnych więcej historii do przekręcania, żadnej winy do wykorzystania jako broni, nic. I właśnie gdy myślałam, że ostatni rozdział się zamknął, stało się coś nieoczekiwanego. W weekend brat ojca, ten, który nigdy się nie angażował, który rzadko odzywał się na rodzinnych spotkaniach, zadzwonił do mnie. Jego głos był spokojny, wyważony. Powiedział: Widziałem, jak to wszystko się rozwijało. Trzymałem się z dala, bo myślałem, że przejdzie, ale nie przeszło i chcę, żebyś wiedziała, że zrobiłaś właściwą rzecz. Nic nie powiedziałam. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Potem powiedział coś, co wszystko zatrzymało. Nie jesteś pierwszą, którą tak potraktowali. Jesteś tylko pierwszą, która odeszła i nie wróciła, czołgając się. Ta cisza, w której żyłam, nie była pusta. Była pełna wszystkich rzeczy, których nie wiedziałam. Wszystkich ludzi, którzy obserwowali, czekali i w końcu zobaczyli prawdę. W tym momencie wiedziałam, że nie tylko łamię schemat. Kończę go. Spojrzałam na męża. Skinął najmniejszym skinieniem, jakby już wiedział. I po raz pierwszy w życiu poczułam się wolna. Minęły 2 miesiące, odkąd ostatni raz słyszałam od rodziców. Żadnych wiadomości, żadnych telefonów, żadnych nagłych wizyt, tylko cisza. Na początku czułam się, jakby rana się zagoiła. Teraz zaczyna się czuć jak gasnące światło. Zniknęło, ale wciąż zostawiło ślad. Odbudowałam rutynę, skupiłam się na pracy i spędzałam weekendy, remontując nasz dom z mężem. W końcu skończyliśmy oranżerię, o której zawsze marzył. To teraz nasz ulubiony kąt domu. Jasny, spokojny i pełen możliwości. Śmiejemy się tam przy porannej kawie, planując wspólne wycieczki na naszych warunkach. Potem w zeszłym tygodniu coś się zmieniło. Pukanie do drzwi. Stała tam moja siostrzenica, córeczka siostry, trzymając małą paproć w wyszczerbinej doniczce. Była spięta i cicha, jakby nie była pewna, co tu robi. Ciociu Aniu, zaczęła ze łzami w oczach. Mama kazała mi to dać i przeprosić. Uklękłam. Serce mi zamarło i wstrzymało oddech. Paproć wydawała się cięższa niż powinna. Przegapiłam urodziny i święta. Nie widziałam jej, odkąd miała 5 lat. Teraz miała 8. Wyglądała na wyższą, bardziej ostrożną, ale pełną nadziei. Zanim zdążyłam coś powiedzieć, odwróciła się i poszła przez podwórko do furtki. Potem szelest kroków i głos jej matki wołającej: Zostaw to, Julka. Wracamy do domu. To było wszystko. Przebłysk, gest, wiadomość niedopowiedziana.
Wniosłam paproć do środka. Potrzebuję przesadzenia i lepszej ziemi. Zostawiłam ją przy oknie, to pasujące. Ich przeprosiny przyszły na pół żywe, zwiędłe na brzegach, niepewne swojego miejsca. Mąż delikatnie ją podlał. Tego wieczoru złapałam się na myśleniu: rodziny są skomplikowane. Przeprosiny jeszcze bardziej. Ale przebaczenie nie jest binarne. To droga, nie przełącznik. Może ta mała roślinka to początek czegoś nowego. A może pozostanie przypomnieniem, że niektóre rzeczy nie urosną bez zaangażowania z obu stron.